Mamy okazję się spotkać w takim gronie, spotykać się w takim gronie już od jakiegoś czasu, wręcz co tydzień. Mamy okazję być w takiej przestrzeni festiwalowej serc naszych, gdzie możemy poznawać różnego rodzaju punkty widzenia, różnego rodzaju perspektywy i to jest tak bardzo ważne, żeby w tej różnorodności odkrywać siebie i widzieć, że różnorodność przynosi nam takie szerokie spojrzenie na całych siebie, że jesteśmy ze sobą połączeni i współtworzymy, a łączy nas właśnie nasze serce, życie, które się przejawia przez nasze ciała. I taka przestrzeń, gdzie możemy wspólnie się spotykać, jest przestrzenią, gdzie my wzrastamy, wzajemnie się inspirując. A z przestrzeni serca płynie coś, co przynosi nam zaufanie, otwartość, odwagę, moc, miłość bezwarunkową. I to czyni nas wolnymi od lęku, gdzie tak naprawdę lęk i różnego rodzaju ograniczenia powodują to, że my czujemy się ściśnięci, że jest nam po prostu, coś się w nas kręci, bo tak naprawdę w tej naszej esencji jest coś bezbrzeżne, bez takich, można powiedzieć, ograniczeń. Jest poza czasem, poza przestrzenią. I wiecie, tak kilka refleksji, które gdzieś tam doprowadziły mnie do tego momentu. To jest to, że co niektórzy gdzieś tam pamiętając z tych moich różnych ekspresji, pamiętają mnie z tego czasu, kiedy często występowałem z bębnem, grałem na bębnie i ten bęben był takim narzędziem, który się objawił tak nagle w moim życiu i przez rytm bębna mogłem zanurzać się w różnego rodzaju odsłony siebie, bo wszystko służyło ku temu, żeby się składać w całość. Często prowadziłem takie praktyki, gdzie spotykałem się z innymi osobami, wspólnie bębniąc, patrząc sobie w oczy, przeżywało się różnego rodzaju wglądy w swoje różnego rodzaju odsłony, które obejmowały nie tylko to życie fizyczne tu i teraz, ale to były odsłony siebie z innych przestrzeni czasowych.
I potem pamiętacie na pewno ci, co gdzieś mnie bardziej znają, że od 2012 roku zacząłem tą przygodę związaną z przepływem, jeżeli chodzi o lekkość, o wolność od przymusu jedzenia. Na początku to szumnie nazywałem breatharianizmem, potem dietą praniczną, a teraz to jest bez nazwy, bo tak naprawdę to dla mnie to jest przepływ w lekkości, wolności od przymusu jedzenia. I takie słuchanie siebie, uczenie siebie, uczenie się tego usłyszenia siebie, bo czasami jest tak, że my w tym swoim zatłuszczeniu emocjonalnym, fizycznym, mentalnym, ograniczającym, hodując jakieś ograniczające nas przekonania, nam jest trudno usłyszeć samych siebie. No i ten czas powodował to, że tak naprawdę zacząłem przekraczać różnego rodzaju granice, różnego rodzaju maski, zasłony, które nie pozwalały mi widzieć mnie samego. I to było bardzo cudowne doświadczenie, jest dalej, dlatego że dalej mi towarzyszy idea tej wolności od przymusu jedzenia, tego przepływu, lekkości, odżywiania się światłem, jakkolwiek to nazwać, jest to mega doświadczenie każdego dnia dla mnie. Kolejnym elementem, który się pojawił też właśnie w takich odsłonach, takim odkrywaniu siebie, słuchaniu samego siebie, w takiej otwartości na to, że byłem zaskakiwany różnymi wiatrami, ja to nazywam, które mnie pociągały ku jakimś tematom, był pokój ciemności. W pokoju ciemności tak głęboko zanurzyłem się w tą swoją nieświadomość, jeszcze bardziej, spotykając się w całości z różnego rodzaju odsłonami siebie niechcianymi. I tak bym powiedział o tym bębnie, tak zwanym szamańskim bębnie, to tak było śmieszne, jak mi ktoś to zobaczył, że grał na bębnie, to już jakimś szamanem byłem. Było różnych etykietek dużo. Tak jak była kwestia związana właśnie z odżywianiem się światłem, czy pokój ciemności, te wszystkie elementy poprowadziły mnie do takich doświadczeń, do tego, żeby właśnie, można powiedzieć, jeszcze głębiej siebie poznać, usłyszeć i odkrywać, co gra w moim sercu, co jest taką moją esencją, żeby tą perspektywę tego rozpoznania siebie, tego, kim jestem, by ona była taka wyrazista, jasna, bo każdy z nas chce Usłyszeć w swoim życiu, co tak naprawdę chce, co jest jego planem, co jest jego pragnieniem, tym najgłębszym. I często my myślimy, że coś jest tym właściwym kierunkiem, a potem okazuje się, że nie. Ktoś myśli, że to jest właściwe spotkanie z jakąś właściwą osobą, potem okazuje się, że nie. Coś, co myśleliśmy, że będzie naszym stałym jakby elementem naszej egzystencji, potem to się zmienia i się nagle przekręca o 180 stopni. I my jesteśmy zaskakiwani tym, że to, co chcieliśmy uchwycić, co myśleliśmy, że to jest właśnie to, okazuje się po jakimś czasie, że to było tylko etapem do tego, żeby jeszcze bardziej dorosnąć, jeszcze bardziej dojrzeć i rozwinąć się w umiejętności słyszenia samego siebie. Bo tu jesteśmy po to, żeby właśnie między innymi stwarzać sobie tą przestrzeń do tego, wzajemnie się inspirując, by się wzajemnie w tej przestrzeni rozwijać, rozkwitać. Zobaczcie, to jest takie cudowne, kiedy możemy się spotkać. Każdy po prostu może być, można powiedzieć, sobą. Nie musi być jakimś lepszym jutro, pojutrze. Jesteśmy tu i teraz i w tym spotkaniu jest ta nasza moc, moc naszych serc. I kolejnym elementem, który się zaczął objawiać mocno już od dłuższego czasu, on się przewijał, on się przeciskał, aż w końcu stał się tak bardzo dla mnie ważny, że stał się jedynym dla mnie elementem, przebijając kwestię rytmu bębna, przebijając kwestię wolności od przymusu jedzenia, przebijając kwestię tego, że mogłem się na 3 dni, 4 noce, czy dłużej sam z sobą, czy z grupą, tak jak prowadziłem te spotkania i dalej takie spotkania prowadzę, przebijając te wszystkie elementy wglądu, te narzędzia wglądu, bo doprowadziło mnie to rozpoznanie siebie do czegoś, co jest esencjonalne w każdym z nas, do oddechu, do świadomego oddechu. I można byłoby mówić teraz różne historie o oddechu. Można by było zgłębiać ten temat od strony fizjologicznej, od strony tego, jak bardzo możemy tym oddechem wpływać na nasze ciało. To, co mnie zafascynowało, to to, żebym po prostu zwolnił, puścił wszelkiego rodzaju pomysły innych na to, jak mam oddychać. By puścić wszelkiego rodzaju inspirację płynącą od tego, że kiedy oddycham tak, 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 w takim, takim, takim tempie osiągam to i to. I tak naturalnie otworzyć się na to, żeby sam oddech, ta uważność, którą kieruję w stronę oddechu, tą samoświadomość, żeby to było jak nauczyciel mój, który mnie prowadzi w tym, żeby pogłębiać swoje doświadczenie w rozpoznawaniu tego, kim jestem poprzez oddech.
I powiem wam, że to zaczynało mnie coraz mocniej zaskakiwać. Dlatego, że oddech to nie tylko jest wdech i wydech, ale to jest jeszcze pauza pomiędzy wdechem a wydechem, a wydechem a wdechem. To jest kwestia rytmu oddechu, jakim tempie oddychamy, jak długo bierzemy wdech, jak długo jest pauza po wdechu, jaki długi jest wydech i dalej ta pauza. I powiem wam, że zaczynało być to jak przygoda, która pozwalała mi coraz mocniej zanurzać się w to odkrywanie, kim jestem. Zobaczyłem w takiej prostocie, bo faktycznie w prostocie odkrywamy to, co jest takie najbardziej istotne, to to, że przez wdech przyjmujemy, a wydech dajemy, promieniujemy tym, co gdzieś tam zasadzamy w sobie. I zaczynałem odkrywać to, że poprzez pauzę, która jest po wdechu, tam jest przestrzeń, gdzie może być zasiewane ziarna życia. To, co zaczyna głęboko zanurzać się w naszą nieświadomość. Budzimy się w tym. I powiem wam, że kiedy zacząłem dbać w tym wszystkim a to już od jakiegoś długiego czasu wszystko zaczęło się składać, jak bardzo ważne jest dbanie o kręgosłup, o to, żeby był on elastyczny w przepływie, jak bardzo ważne jest to, co spożywamy i czym się karmimy, jak bardzo jest ważna ta nasza uważność w kontekście tego, że co się przejawia w naszym życiu, czy coś jest, to nas porusza, te nasze struny w nas, jak my reagujemy na to, co nas spotyka. Te wszystkie elementy i wiele więcej, one tak bardzo zaczęły się składać w pewną całość, gdzie poprzez oddech mogłem zamykać i, można powiedzieć, osadzać się jeszcze głębiej w takiej samoświadomości tego, kim jestem. Odkrywać to, że jestem i że każdy z nas jest kreatorem. Że tak jak bierzemy wdech i zasysamy tą energię życia, tak samo możemy w tej pauzie zasiewać wręcz ziarna życia, które zaczynają kiełkować. Możemy w tej pauzie odkrywać różnego rodzaju rzeczy poprzez obrazy, przywoływanie różnych odczuć. Ta paleta jest tak duża, że poprzez pauzę możemy wpływać na nasz układ nerwowy, na ten, na który możemy wpływać i mieć wpływ też na ten, na który pozornie nie możemy wpływać.
Wiecie, temat jest bardzo szeroki i to było dla mnie fascynujące, że tak zapraszałem ludzi do tego, żeby wejść do pokoju ciemności. I ja się wciąż dziwiłem, jak to możliwe, że pojawia się wciąż grupa ludzi, którzy są chętni do tego, żeby wejść do pokoju ciemności bez jedzenia, bez picia i spędzić tam 4 noce i 3 dni. Ale po co? Żeby wejrzeć głębiej w siebie, żeby zobaczyć siebie z tej perspektywy, która jest, można powiedzieć, o wiele głębsza niż w codzienności, którą przeżywamy. I byłem zafascynowany tym, że osoby wciąż chcą mieć taki wgląd, chcą poznawać siebie. To było cudowne, kiedy po wyjściu z tego pokoju ciemności nagle słucham świadectw ludzi, którzy tam przeżywają niesamowite wglądy, niesamowite transformacje, które można posłuchać u mnie na kanale YouTube, które mnie zaskakiwały, nieustannie zaskakiwały wzruszeniem, łzami. I dlaczego o tym mówię? Bo nagle w tym wszystkim zaczynałem odkrywać, jak ludzie mogą odkrywać, jak my wszyscy możemy odkrywać coraz głębszy wgląd w to, kim jesteśmy, poprzez zatrzymanie się w tej pauzie między wdechem a wydechem, poprzez świadome oddychanie. I powiem wam, że możemy różne rzeczy robić, różne narzędzia stosować, różnego rodzaju być w różnych jakichś praktykach. Możemy być w różnym towarzystwie, możemy warunkować swoje szczęście od różnych spraw, różnych osób, różnych materialnych rzeczy, które posiadamy. Tylko że czas pokaże nam, że one są chwilowe. To jest jak coś niesamowitego, że ta wielka stała w naszym życiu to jest nieustanna zmiana. I możemy zobaczyć w tym wszystkim, jak wygląda nasz oddech. I zobaczyć, że ten oddech to jest coś, co każdy z nas ma zawsze. Jest to coś tak blisko doświadczane i jest to jedno z najgłębszych, najwspanialszych narzędzi do tego, żeby zatrzymać się, poznawać samego siebie, wpływać na swoje ciało, wpływać przez to na rzeczywistość wokół, budzić w sobie to, kim naprawdę jesteśmy. W odwadze, w pewności, w uświadomieniu, w mądrości.
I to mnie zaskakuje, bo znowu spotykam się z osobami, które przeżywają świadomy oddech, przeżywają to pobywanie w tej pauzie w taki sposób, że ja po prostu jestem wciąż pełen wzruszenia i zaskoczenia, że tak wiele można przez taką proste narzędzie dostrzegać, zanurzać się w to poznanie samego siebie. I tak spotykamy się dzisiaj, co tydzień się spotykamy, prowadzę jakiś webinar, to tak samo w środę mamy taki krąg medytacyjny, gdzie wspólnie oddychamy. Ale to oddychanie nie jest takie, że musimy jakoś oddychać, musisz w jakimś tempie, musisz jakąś postawę mieć, ale to jest tak naprawdę takie zatrzymanie, gdzie my zatrzymujemy się w tym, kim jesteśmy, gdzie jesteśmy, jacy jesteśmy, tak przyjmując siebie w całości. Wyobraź sobie sytuację teraz, nie musisz być jakiś lepszy, by być zaakceptowanym, przyjętym. Wyobraź sobie taką sytuację w tym momencie, że nie musisz być lepszy jutro, pojutrze, nie musisz się starać o to, żeby być jakimś, by być oświeconym, zintegrowanym, zharmonizowanym, bo zawsze będzie umysł nam snuł różnego rodzaju sytuacje ku temu, że coś nam brakuje. Ale to już jest czas przeszłego, dziwnego jakiegoś duchowego rozkminiania rzeczywistości poprzez to, że coś jest takie, a ma być lepsze i teraz staramy się i uprawiamy chcieństwo, by być lepszym. I to jest niekończąca się droga. Jest teraz czas na to, żebyśmy my w tym swoim zatrzymaniu, czy mówiąc już tak w moim języku monotematycznie, w tej pauzie, bo tak ostatnio cały czas o tym mówię, zatrzymać się w takiej pełnej akceptacji, przyjęciu siebie takim, jakim jestem. Że to, co jest w tym momencie, jest przestrzenią wszelkich potencjałów do tego, żeby się rozwijać, żeby po prostu wzrastać i rozkwitać według swoich świadomych wyborów. Tylko tyle. Że tak naprawdę możemy w umyśle snuć historię o przeszłości, możemy snuć historię o przeszłości i myśleć, a to było tak i być tam, czy myśleć o tym, że możemy być lepsi, ale cały czas to będzie nas zabierało od tego momentu tu i teraz. A w tym momencie, kiedy zatrzymujemy się poprzez świadomy oddech, W takim przyjęciu siebie, nie kłóceniu się z sobą, w przyjęciu, że jestem taki, jaki jestem, w takiej odsłonie, jaki jestem, tu, gdzie jestem. I to jest moment takiego startu, moment takiego wybierania na nowo siebie, w każdej chwili na nowo. A oddech jest takim cudownym narzędziem, do którego zapraszam do stosowania, że każdy z nas może zatrzymać się i tak skupić swoją uwagę na tym, że biorę wdech. Potem jest pauza i potem promieniuję tym wydechem na całe swoje ciało. Kochani, temat jest niesamowity. Chciałem tylko tak właśnie do niego nawiązać i powiedzieć, że coś takiego się dzieje, że kiedy spotykam się w kręgu z ludźmi i wspólnie oddychamy i mówię o tej pełni, o tym, że w tym momencie nie ma myśli o wybrakowaniu, o tym, żeby być lepszym jutro. Przyjmując siebie w całości i w tej pauzie, kiedy tworzymy ten krąg, w tej pauzie zaczynamy postrzegać rzeczy, życie w sposób całkowicie nas zaskakujący. Dlatego, że ta energia serca, energia tego zatrzymania w tej pauzie, która się budzi, ona powoduje to, że budzi się w nas zaufanie, budzi się w nas coś takiego, co powoduje to, że cokolwiek się ściera w naszym życiu, czy coś widzimy, to możemy zaobserwować, jak to się wszystko transformuje, harmonizuje. To jest niesamowite, że czy ciało fizyczne, czy w ogóle te przestrzenie energetyczne, one mają w sobie coś takiego niesamowitego, jak przyciąganie, jak magnetyzm ku harmonii, ku integracji. To wszystko, jeżeli pozwolimy w swoim życiu, na to, żeby właśnie zostawić na chwilę walkę, spinanie się, chcieństwa, przyzwolimy sobie na ten przepływ, to nagle wszystko zacznie się harmonizować. Jak przestaniemy przeszkadzać, to zacznie się to harmonizować. I można rozkminiać to i zastanawiać się, jak to się dzieje, że kiedy pozwolimy życiu na przepływ, to życie się harmonizuje. I my jesteśmy zaskakiwani tym, że tak rozwiązują się rzeczy, które wydawały się nam nie do rozwiązania dla umysłu, bo umysł próbuje to rozwiązać, ale są momenty, kiedy myślę, że każdy z nas wie o tym, zna z doświadczenia, że trzeba odpuścić.
I nagle, kiedy odpuścimy w takim zaufaniu, to widzimy, jak rzeczy zaczynają się układać. Bo wcześniejsze to nasze napięcie i ta próba tego zmienienia tego obrazu w lustrze, żeby to było tak, cały czas tworzyła opór, by pozwolić sobie, przyzwolić sobie na doświadczenie obfitości, równowagi. Doświadczenie tego, że w tym potencjale wszystkiego zadziewać się mogą rzeczy, które mogą wychodzić poza nasze rozumienie i myślenie. Tak jest, kochani. Kochani, to jest pieśń mojego serca, którą się dzielę już od jakiegoś czasu i możecie na kanale YouTube moim posłuchać, na tych webinarach, które organizuję. I to, co teraz się dzieje w tym Festiwalu Serc, dla mnie jest to też właśnie takim cudownym wspieraniem się, taką interakcją, że każdy z nas w różnorodności, tak jak jesteśmy różni, interesujemy się różnymi rzeczami, że możemy się dzielić z sobą, możemy się wzajemnie inspirować i odkrywać, że jesteśmy jedno, jesteśmy połączeni, jesteśmy w tym połączeniu największą mocą, bo z tego serca wypływa coś, co nie będzie osądzało, oceniało, warunkowało szczęście, ale będzie przyjmowało każdą odsłonę nas, każdy cień, tą chciany, niechciany. I kochani, to jest właśnie taki czas, że gdziekolwiek jesteśmy, z kimkolwiek, to możemy się zawsze zatrzymać, skupić na oddechu. I kiedy wchodzimy w tą pauzę, wierzcie mi, im bardziej się ta pauza będzie pogłębiała, zanurzała, rozciągała w czasie, to będzie nagle widzenie życia jako coś, co jest połączone, co płynie, gdzie nie ma tam podziałów. I w sercu, w tej przestrzeni serca nie ma podziałów. Nie ma lepszego, gorszego, nie ma kogoś, kto jest bardziej lub mniej oświecony i tak dalej, i tak dalej. Wszystko ma swój porządek i swój potencjał i swoją lekcję. I my wzajemnie się możemy tak właśnie wspierać i inspirować poprzez tą przestrzeń serca.